Wczesne rano, kurtka motocyklowa, spodnie z ochraniaczami, plecak, obok kask, a ja jestem na dworcu i czekam na pociąg. Ja jestem Artur, zapraszam do oglądania. Pogoda jak widać deszczowa, bardzo niemotocyklowa, ale na szczęście mam kask, no i będę jechał pociągiem.
Stacja Marby.
No i jesteśmy prawie na miejscu. Stacja Smolec. Jeszcze kilka kroków i wszystko się okaże. To, że pewien dystans mam do przejścia z buta, to żadna ujma, a nawet wartość dodana. Tym bardziej, że codziennie staram się przejść na własnych nogach parę kilometrów. No chyba że akurat cały dzień jestem na moto. No to później trzeba nadrobić. No i po kilkunastu minutach marszu jestem na miejscu. Dzisiaj duszno, a kurtka motocyklowa za bardzo spacerom nie sprzyja, dlatego musiałem się troszkę przewentylować. Jestem tutaj z tego względu, że przybyłem odebrać Zontesa. Postanowiłem Zontesa przywieźć do macierzy, czyli do firmy, z której go sprowadziłem do siebie. I tutaj postanowiłem sprawdzić i wyregulować zaworki. W rozmowie telefonicznej przed odbiorem z serwisu yy, powiedziano mi, że faktycznie zaworki były nieco ciasne, więc mam nadzieję, że teraz po regulacji będzie okazja sprawdzić, jak maszynka zachowuje się w drodze, a przede mną ponad sto kilometrów. Jak widać, Zontes oczekuje, tylko zostały formalności finansowo-kartowe i będzie można wracać do domu. Jako że dawno nie jeździłem, w drodze powrotnej pozwoliłem sobie troszkę pobłądzić i dojechałem oto do takiego zakątka.
Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów od serwisu stwierdzam, że maszynka zachowuje się wyśmienicie, fajnie się zbiera. Widzę, że podociągane są te klamki, hamulce. No, jest to zauważalne. Jeśli chodzi o jakieś prędkości, chyba nic się tutaj nie wydarzyło, natomiast no, fajnie się zbiera przy tych niższych biegach. Chyba jest to zauważalne. Nie miałem okazji się za bardzo rozpędzić, bo jestem w takich miejscach, jakich jestem, a tutaj po prostu trzeba tylko pilnować, żeby nie wyglebić się na tej ziemistej drodze. Fajny powrót. Pogoda rano była no taka, powiedziałbym, nieoptymistyczna i nieoczywista, natomiast teraz się pięknie wypogodziło i myślę, że jeszcze pokrążę, nie szukając zbytnio dróg asfaltowych. Bo odgłosy zwierzyny wszelakiej, od żabów, od ptaków, owadów i takich różnych dziwnych, nieznanych. Mam nadzieję, że nic złego mnie tutaj nie spotka. Jakkolwiek miejsce piękne. Miało miejsce takie jeszcze jedno zdarzenie, a mianowicie kiedy byłem w serwisie, podszedł do mnie mężczyzna i powiedział, że ma niezłą pamięć do twarzy i zaczął gratulować filmów. Okazało się, że to był jeden z widzów mojego kanału. Na początku trochę się wypierałem, no natomiast w końcu uścisnęliśmy sobie dłonie i podziękowałem za miłe słowa, aczkolwiek byłem tak zaskoczony i zadziwiony, że nie zaproponowałem mu jakiegoś wspólnego zdjęcia czy kilku ujęć, choćby z pozdrowieniami. Jakkolwiek pozdrawiam pana. Wszystkiego dobrego, szerokości. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w trasie, a wtedy już bez wspólnej fotografii się nie obędzie. Tak jak wspomniałem, postanowiłem dzisiaj, o ile się da, nie jechać asfaltem. No i wrzuciło mnie w jakąś drogę leśną, pożarową. Tędy normalnie można jeździć, natomiast no, droga była sobie troszkę wyboista, wodnista. Trzeba było troszeczkę uważać, żeby nie złapać gleby. Zontes sobie nieźle radzi na takich drogach. Nie jest to jakaś bardzo wymagająca droga, ale yy, myślę, że te opony w kostkę bardzo się przydają w takim terenie. Dzisiaj kolejne kilometry testu poserwisowego. Piękna pogoda, więc jak najbardziej trzeba testować. Dzisiaj pękło kolejne dwieście kilometrów. Wczoraj pod Wrocławiem, dzisiaj w mieście królewskim pod Kopcem.
Jadąc kilkanaście minut temu przez Kraków, byłem świadkiem potężnego ruchu i niekończących się korków i zastanawiam się, czy miejsce na obiad, czy miejsca na obiad szukać w mieście, na obrzeżach miasta, czy zupełnie poza. Zobaczymy, dokąd poniesie nas droga ta mniej zakorkowana. I tak jak było do przewidzenia, nie udało się zjeść obiadu w Krakowie, ani w ścisłym centrum, ani dookoła centrum, ani nawet na obrzeżach miasta. Dopiero po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów na znanej stacji paliw, można powiedzieć, jak zwykle, udało się coś przegryźć. Najwytrwalsi widzowie i najlepsi śledczy mojego kanału wiedzą, że już w tym miejscu byłem, ale i tym razem nie mogłem oprzeć się, żeby nie jechać przez skałę Ojców, Pieskową Skałę, wracając z Krakowa.
Powoli można domykać test poserwisowy motocykla. Po pięciuset kilometrach można już stwierdzić, czy maszynka pracuje dobrze. Niniejszym stwierdzam, maszynka pracuje dobrze i tym samym z optymizmem można patrzeć na najbliższe tygodnie, miesiące, jeśli chodzi o jazdę motocyklem. I mimo tego, co się dzieje na stacjach paliw, życzę Wam wielu kilometrów pogodnych, radosnych i co bezpiecznych przede wszystkim. Klątwa Zontesa trwa nadal, a mianowicie kilka kilometrów przed Lublińcem zatrzymał mnie patrol policji. Rutynowa kontrola, stan licznika, stan dokumentów, nawet nie było sprawdzanego stanu trzeźwości. Natomiast wrażenie na panu policjancie zrobił motocykl. Zapytał, czy może zrobić zdjęcie rzekomo dla małżonki. Pozdrawiam. Oczywiście pozwoliłem. Przy okazji zareklamowałem kanał Waść Na Moto. Mam nadzieję, że zajrzy do tego odcinka. A ten test to tak naprawdę był pretekstem tylko do tego, żeby wyciągnąć moto i pojeździć, nakręcić kolejne kilometry. Trochę ich nabiłem w ciągu tych dwóch dni. No i w takim tempie to niebawem trzeba będzie znowu myśleć o jakimś przeglądzie, przeglądzie serwisowym. Oby nie z konieczności.